Pakuję walizę. Pakuję walizę. Pakuję walizę. Asie, Basie i Elizę miksuję jak DJ. Czarne, białe, egzotyczne. Chcę je wszystkie tankować jak dieslem. Ustawiają się w kolejce z Polski aż po Amerykę.
Stroisz trochę dziwną minę, walisz w kipę, potem szyję. Szybki pociąg, ja to widzę, czego sama nie chcesz widzieć. Mówisz ciszej, chodź bliżej, ty poznaj rozkoszy smak. To toksyczne, niby niewinne, a jednak ciągle chcesz brać.
Pakuję walizę. Asie, Basie i Elizę miksuję jak DJ. Czarne, białe, egzotyczne. Chcę je wszystkie tankować jak dieslem. Ustawiają się w kolejce z Polski aż po Amerykę. Pakuję walizę. Pakuję walizę. Pakuję walizę. Pakuję walizę. Pakuję walizę. Ojebany jak fresko, outside society dress code. Chcesz zabija mi mała przez noc, za dnia będzie na bani ciężko, baby. Pożegnaj się z kolegą fair play. Mówię na serio ciebie, biorę do siebie, to całkiem wyróżnienie. Pakuję walizę, Asie, Basie i Elizę miksuję jak DJ. Czarne, białe, egzotyczne, chcę je wszystkie tankować jak dieslem. Ustawiają się w kolejce z Polski aż po Amerykę. Pakuję walizę. Pakuję walizę. Pakuję walizę. Pakuję walizę. Pakuję walizę.
Wypiję szota i zapalę skręta. I zapalę skręta, polewa ziomal, tankuję do pełna. Tankuję do pełna, piję ten browar, aż zabraknie miejsca. Nie zabraknie miejsca, duża rezerwa, dzikie zwierzęta, to mój rezerwat, pozdrawiam zebra.
Pakuję walizę. Asie, Basie i Elizę miksuję jak DJ. Czarne, białe, egzotyczne. Chcę je wszystkie tankować jak dieslem. Ustawiają się w kolejce z Polski aż po Amerykę.
Yeah. Robi mi na chuju śmigło, jakby była samolotem. One piszą mi na DM, bo jestem jebanym kotem. Ustawiają się w kolejce jak na rozdawaniu plotek. Twój chłop coś tam do mnie gada, a ja wbijam w to jak młotek.
Pakuję walizę. Asie, Basie i Elizę miksuję jak DJ. Czarne, białe, egzotyczne. Chcę je wszystkie tankować jak dieslem. Ustawiają się w kolejce z Polski aż po Amerykę. Yeah. Pakuję walizę. Asie, Basie i Elizę miksuję jak DJ. Czarne, białe, egzotyczne. Chcę je wszystkie tankować jak dieslem. Ustawiają się w kolejce z Polski aż po Amerykę.